Maryja zna każdą Twoją troskę, jej serce bije w rytmie naszego ludzkiego bólu, nadziei i wiary. Gdy trzymasz różaniec, trzymasz jej dłoń, pewną, czułą, prowadzącą do Jezusa. Zatrzymaj się na chwilę i powierz jej wszystko, co dziś niesiesz w sercu. Niech ta modlitwa stanie się Twoim spokojem i światłem na drogę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Maryjo, najśliczniejsza różo wiosenna, módl się za nami. Maryjo, kwitnący szczepie winny, módl się za nami. Maryjo, różdżko Jessego, która wydałaś Chrystusa, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Maryjo, wspomożycielko wiernych, módl się za nami. Od błędów w życiu wybaw nas wstawieniem się Twoim, od niedobrej miłości własnej wybaw nas wstawieniem się Twoim, od nieposłuszeństwa przykazaniom wybaw nas wstawieniem się Twoim, od wszelkiej napaści czarta, świata i grzesznego ciała wybaw nas wstawieniem się Twoim, od niesnasek, zaburzeń i wojny wybaw nas wstawieniem się Twoim, przez Twoją pokorę wybaw nas wstawieniem się Twoim, przez Twoje modlitwy wybaw nas wstawieniem się Twoim, przez Twoją łagodność i cierpliwość wybaw nas wstawieniem się Twoim. O zwycięska, święta Dziewico Maryjo, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Twój Syn przez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie wysłużył nam wieczne zbawienie. Spraw, abyśmy, rozważając te tajemnice w różańcu Najświętszej Maryi Panny, według nich kształtowali swoje życie i osiągnęli to, co one obiecują, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Niech słowa tej modlitwy dotkną Twojej duszy i przyniosą pokój, którego świat dać nie potrafi. Maryja zawsze prowadzi do swojego Syna, wystarczy tylko jej zaufać. Jeśli czujesz, że ta chwila była dla Ciebie ważna, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się modlitwą z innymi. Do zobaczenia jutro. Razem z Maryją będziemy dalej iść drogą modlitwy i pokoju. Zostań z Bogiem.